Cześć! Dzisiaj mam dla Was przepis na ekspresowe ciasto. Chyba najprostsze na świecie. Jogurtowa pianka. Potrzebujemy tylko trzech składników. 700 ml jogurtu naturalnego, 3 galaretki, u mnie brzoskwiniowe i biszkopty. Dno formy wykładam biszkoptami. Można takie suche biszkopty ułożyć, a można je także trochę nasączyć herbatą. I ja właśnie tak zrobię. I te puste miejsca zapełnię mniejszymi częściami. Dwie galaretki brzoskwiniowe rozpuszczamy w dwóch szklankach gorącej wody. Mieszamy do rozpuszczenia i odstawiamy w chłodne miejsce, aby szybko ostygła. Gdy galaretka zacznie tężeć, wlewamy ją do misy miksera i miksujemy. Gdy galaretka się spieni, dodajemy jogurt naturalny i ponownie miksujemy. Musi powstać taka jednolita pianka. I wylewam piankę na biszkopty. I chowam ciasto do lodówki, aby pianka całkowicie stężała. Trzecią brzoskwiniową galaretkę rozpuszczam w 1,5 szklanki wody.
I mieszam tak, aby się rozpuściła. Gdy ostygnie, wyleję ją na ciasto. Pianka już całkowicie stężała, więc mogę wylać na nią galaretkę. I ponownie chowam ciasto do lodówki, aby ta galaretka stężała. I najlepiej, aby spędziło w lodówce całą noc. Na drugi dzień smakuje najlepiej, ponieważ wtedy biszkopty trochę zmiękną. I tak oto prezentuje się gotowe ciasto. Zachęcam Was do przygotowania go w domu. Jeśli jesteście nowymi widzami, zapraszam Was do obejrzenia innych filmików z przepisami i do zasubskrybowania mojego kanału.